Władysław Szaynok i Marian Wieleżyński. Te dwa nazwiska powinien znać każdy pasjonat gazownictwa. Tych dwóch inżynierów miało niebagatelny wpływ na rozwój całej branży. Pracowali oni w Galicji pod zaborem austriackim. Podczas rozwoju swojej kariery na przemyśle wydobywczym ropy naftowej zaobserwowali, że podczas wydobycia tego surowca do atmosfery uwalnia się bardzo dużo gazu ziemnego, traktowanego przez naftowców jako odpad. Ten surowiec, uwalniając się, stworzył dodatkowe niebezpieczeństwo dla szybów naftowych. Dwaj polscy inżynierowie pomyśleli, że można coś z tym zrobić. Opracowali oni technologię skraplania tego paliwa oraz transportu, tak żeby można było pozyskiwać go w formie skroplonej i przewozić dalej. Od tysiąc dziewięćset czternastego roku zaczęli produkcję tak zwanej gazoliny, czyli właśnie skroplonego gazu ziemnego. Przedsiębiorstwo, które wtedy założyli, działało aż do lat trzydziestych dwudziestego wieku. Dzięki przedsiębiorstwu Szaynoka i Wieleżyńskiego udało się między innymi zgazyfikować budowaną podczas drugiej Rzeczpospolitej Gdynię.